Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni. Ostatnia sytuacja, która wydarzyła się w poniedziałek w Czaplineckim Ośrodku Kultury, zmusiła mnie niestety do podjęcia takich kroków. I do Waszej informacji i do Pana Burmistrza chciałam zgłosić, że składam skargę na przewodniczącego Rady Miasta Gminy, pana Michała Olejniczaka. Szanowny Panie Wojewodo, nazywam się Aneta Groździe i to jest skarga skierowana do wojewody, którą chciałam Państwu zaprezentować i przeczytać. I taka też skarga zostanie złożona do Państwa na sołtysa pana Michała Olejniczaka. Szanowny Panie Wojewodo, nazywam się Aneta Groździe i jestem mieszkanką gminy Czaplinek.
A ja przepraszam, do sołtysa się składa do Rady Gminy.
Od 2019 roku jestem pracownikiem Czaplineckiego Ośrodka Kultury. Obecnie piastuję stanowisko menadżera i pełnomocnika dyrektorki Czaplineckiego Ośrodka Kultury. Moja praca polega na organizacji współpracy między sołectwami, inspirowaniu aktywności mieszkańców, inicjowaniu działań promocyjnych gminy Czaplinek oraz integrowaniu lokalnych środowisk. Zajmuję się także reprezentowaniem Czoku podczas organizowania obchodów świąt państwowych i patriotycznych, a także współodpowiadam za stronę organizacyjną i finansową ośrodka w razie nieobecności dyrektorki. Ponadto od 2007 roku przez 4 kolejne kadencje jestem sołtysem wsi Trzciniec. Jestem osobą sumienną i odpowiedzialną, rzetelnie wypełniam swoje obowiązki i dbam o dobry wizerunek naszej gminy. Pomimo mojego wysokiego zaangażowania w pracę, od roku ze strony pana Michała Olejniczaka pod moim adresem padają oskarżenia o brak kompetencji, niewywiązywania się z obowiązków, budowania złej atmosfery wśród mieszkańców, konfliktowość, arogancja i brak empatii. Skala negatywnych zachowań pana Olejniczaka w ostatnim okresie zwielokrotniła się, przybrała na sile do tego stopnia, że zarzuty kierowane względem mojej osoby wygłaszane są do osób postronnych, moich współpracowników i przełożonych. Pan przewodniczący, będąc w moim miejscu pracy, wyrażał się o mnie w sposób obelżywy, poniżający, upokarzający i dyskryminujący moją osobę zarówno zawodowo, jak i prywatnie. Przywołując słowa pana Olejniczaka o mojej osobie, przytoczyć mogę określenia.
Jest dla mnie zerem. Intelektualnie nie jest na moim poziomie. Jak ma burdel w swoim domu, to powinna się nim zająć. Nie pozwolę, aby Groździejowa do mnie tak mówiła, bo jest beznadziejna i jest dla mnie nikim. Przecież to kretynka. Ponadto pan Olejniczak bardzo często mija się z prawdą na mój temat, podając mnóstwo nieprawdziwych informacji, szkalując moje dobre imię i naruszając moje dobra osobiste. Bezustannie powołuje się na inne osoby, które rzekomo potwierdzają jego nieprawdziwe teorie, sytuacje i zdarzenia. Dotyczy to m.in. wysyłanych rzekomo przeze mnie SMS-ów do sołtysów gminy Czaplinek, których jakoby obrażam pana przewodniczącego. Na prośby o przedstawienie SMS-ów wysłanych przeze mnie wiadomości prośbę zbagatelizował i odmówił okazania potwierdzeń, twierdząc, że dla niego sprawa jest zakończona. Takie zachowanie, które prezentuje pan Michał Olejniczak, obrażają mnie, obarczają mnie dużym stresem, wpływają bardzo negatywnie na moje zdrowie, doświadczam objawów psychosomatycznych. Cierpię na bezsenność i mam stany lękowe oraz bóle głowy. Długotrwały stres związany z opisywaniem napiętnowania ma również katastrofalny wpływ na moje życie prywatne i zawodowe. Cierpi na tym mój wizerunek jako sołtysa i pracownika instytucji kultury. Wypracowane przez wieloletnią działalność społeczną zaufanie potwierdzone jest pełnieniem przeze mnie funkcji sołtysa przez 4 kolejne kadencje. Kategorycznie nie zgadzam się na takie haniebne traktowanie mojej osoby przez pana Olejniczaka. Czuję się szykanowana i zastraszana. Nie wiem, co może jeszcze spotkać ze strony mnie tego pana, z jakimi obelgami przyjdzie się dalej mierzyć. Obawiam się, że jak to czyni od roku, nadal będzie wobec mnie eskalował negatywne zachowania. Dlatego teraz zwracam się do, tutaj jest oczywiście skierowane do pana wojewody, o interwencję w tej sprawie, gdyż jako radny gminy Czaplinek pan Olejniczak złożył stosowne ślubowanie. Wierny Konstytucji i prawa Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. I to jest skarga przeze mnie skierowana do pana wojewody. Taką skargę składam na sołtysa pana Michała Olejniczaka, do państwa radnych i do burmistrza.
Dziękuję. Ja się odniosę. Artykuł 23 mówi, że radny obowiązany jest kierować się dobrem wspólnoty samorządowej gminy. Radny utrzymuje stałą więź z mieszkańcami oraz ich organizacjami, a w szczególności przyjmuje zgłoszone przez mieszkańców gminy postulaty i przedstawia je organom gminy do rozpatrzenia. Chciałbym tylko przytoczyć, pani Groździejowa, bo pani nie odbiera ode mnie telefonu. Niech pani mi wytłumaczy, skoro Czaplinecki Ośrodek Kultury i skoro pani na plakatach zamieściła pani, że 18 sierpnia odbędą się animacje dla dzieci, to ja 18 z dziećmi byłem, przygotowałem obiekt, dzwoniłem do pani, pani nie odebrała telefonu. Zadzwoniłem do pani dyrektor po pół godziny, zapytałem się, gdzie jest pani. Pani poinformowała, że odmówiła pani, bo rozmawiała z jakimś mieszkańcem. Pytam się, z jakim mieszkańcem, skoro wydaje mi się, że jest sołtys, z którym należy rozmawiać i ustalać pewne reguły gry. Pani tego nie zrobiła. To jest jedna rzecz. Następną rzecz, którą tu zwróciłem też uwagę do pani dyrektor, to była sprawa odnośnie teraz dożynek i dożynek, czyli przygotowania stoisk i przygotowania wieńca. Wysłała pani do części sołtysów takie powiadomienie, no do mnie pani nie wysłała takiego powiadomienia. Tu dzięki uprzejmości pani dyrektor wysłała mi to na maila i już po terminie mogłem zgłosić taką informację. No wydaje mi się, że pani coś unika. Następna rzecz, która tutaj ostatnio była już na samych dożynkach, gdzie sołtysi podnosili głos, że ostatnio ustalona była pula nagród na sołectwa. Pula nagród wynosiła 6 tysięcy. Jak sołtysi policzyli sobie wszyscy razem, wyszła 5 tysięcy. 1000 zł zostało zabrane. Proszę panią, jeszcze raz mogę przeczytać artykuł 23, czyli radny, jeżeli ja jako radny dowiaduję się o pewnych rzeczach, to mam obowiązek dopytać się, idę do pani, nie uciekam. Pani ucieka przede mną, nie odbiera telefonów, unika mnie pani. Ale ma pani możliwość złożenia skargi, także to jest pani przywilej, mamy demokrację i ma pani możliwość taką. Dziękuję. Czy ktoś z państwa radnych, spoza rady chciałby jeszcze zadać pytanie? Jeszcze tak proszę, pan Maciej Bernat.
Nie jest to nowe pytanie, panie przewodniczący, tylko pytanie dotyczące sprawy, z którą zderzyliśmy się przed momentem. Pani Aneto, no, Zarówno pani, jak i większość radnych i niektórych tu obecnych osób pełni funkcje publiczne i należy, że tak powiem, przygotować się na krytykę i do tego przywyknąć. Jeżeli ktoś tego nie potrafi, to widocznie nie powinien tego, co robi do tej pory, robić. My nie jesteśmy zupą pomidorową, nikt nie musi nas lubić. Szacunek jak najbardziej. Tutaj pani użyła dość mocnych argumentów, ale to jest słowo przeciw słowu i powiem pani, ja jako radny bez tutaj żadnych animozji ani do pani, ani do pana Michała, nie mam zamiaru nawet tego, że tak powiem, komentować. Ja chciałem tylko zapytać, czy pan burmistrz wiedział o tej sytuacji, albo pani dyrektor Czoku.
O tej sytuacji.
Ja myślę, że tu nie trzeba komentować, to jest skarga, także nie ma sensu tutaj.
To znaczy ja bym bardzo chciała skomentować, jeżeli mogę.
Proszę Państwa, tutaj mamy, od tego jest komisja i na komisji, natomiast sesja to nie jest miejsce na takie debaty, tak?
To znaczy nie, bardzo mi zależy na tym, żeby mi nie odbierano głosu.
Punkt piąty porządku obrad, odpowiedzi na wnioski, zapytania, ale pan burmistrz w zasadzie od razu otwiera.
To znaczy, ale bardzo przepraszam, bo radny Biernat zadał pytanie, czy ja mogę się odnieść?
Przepraszam, mogę zabrać głos?
Proszę, pani dyrektor, na razie ja prowadzę tutaj, tak? I bardzo proszę dostosować się do porządku obrad. Będzie komisja skarg, wniosków i petycji, jak wpłynie skarga tutaj na sołtysa Siemczyna, będzie można się odnieść.
Chciałam tylko odpowiedzieć na pytanie radnego.
Punkt szósty porządku obrad, podjęcie uchwał.